W dzisiejszym odcinku, widzowie, jesteśmy w kosmosie, a jest ze mną Palion, Lolo, Bolo. Cześć panowie.
Cześć!
Siemańsko!
Hello.
Elolo!
Dzisiaj robimy pojedynek. Każdy będzie mieć swoją planetę, wybierzemy sobie ją zaraz i zobaczymy, kto zrobi ją lepiej.
O nie.
Dzisiaj, widzowie, nie ma Palionowa, jesteśmy w kosmosie. Palionowo jest gdzieś tam na dole, nawet go nie widać, wylecieliśmy w kosmos. A dzisiaj zobaczymy, kto zrobi lepiej swoją planetę. Wybierzmy ją, widzowie, a wy zostawiajcie łapki, subskrybujcie i oglądajcie do samego końca, by zobaczyć, kto najlepiej zrobi swą planetę. Dobra, lecimy. Jaką planetę wybieracie, panowie, bo tu ich jest sporo.
Ja chcę tą.
Ja chcę Saturn.
Dobra, to ty bierzesz Saturn, dobra, okej, ty bierzesz pomarańczową, ty Bolo tamtą wziąłeś, dobra, okej, okej.
Jaką? A ja tą chcę, ja chcę tą! To małą.
No ja bym wziął, hmm, dobra, to ja wezmę tamtą, po drugiej stronie, tą taką szarą, dobra.
Jak daleko.
A więc uwaga, mamy kilka minut na zbudowanie i zobaczymy, kto to zrobi lepiej. Rozpoczynamy, widzowie! Jak widzicie, widzowie, moja planeta jest naprawdę pokaźnych rozmiarów, no i trzeba by było tutaj zbudować to najlepiej, jak się tylko da, ale ja nie będę tego zaczynać bez oczywiście night vision, bo ja tutaj, widzowie, nic nie widzę i naprawdę w tym kosmosie jest mega ciemno, dlatego rozjaśnimy sobie trochę ten teren. I patrzcie, chłopaki tam budują, tam jest Lolo, tam jest gdzieś Palion, tam jest gdzieś Bolo pewnie, więc zaczynamy, widzowie, zobaczymy, kto zrobi najlepszą planetę. Oglądajcie do samego końca, ja mam kilka pomysłów, a zacznijmy na początek od zrobienia tutaj jakiegoś takiego, może takiego klimatu, no bo wiecie, ta planeta póki co nie wygląda za dobrze, więc zaczniemy po prostu od zamienienia jakby całych tych bloków na po prostu trawę, żeby tutaj wyglądało to troszeczkę lepiej. Zamienimy całą teksturę tej całej planety, po prostu wpisując komendę replace. I jak widzicie, mamy zamienione to właśnie w taki sposób. Wygląda to teraz troszeczkę jaśniej, troszeczkę lepiej, ale ja myślę, że to dodaje naprawdę fajnego klimatu. Chociaż można byłoby tutaj przecież dać jeszcze tego Mossy bloka. A nie, nie jesteśmy w stanie go dać, bo to jest starsza wersja chyba. Okej, dobra, no to olać ten pomysł. Wygląda to na razie w taki sposób i teraz trzeba tutaj po prostu zrobić troszeczkę jakby zieleni. O nie, nie zrobiły mi się boki tej planety, co jest? Więc po prostu trzeba tutaj dać troszeczkę większy jakby obszar. Teraz elegancko cała nasza planeta już się zamieniła na ten cudowny kolor, no i rozpoczynamy, widzowie. Teraz trzeba tutaj po prostu zrobić troszeczkę drzew. Trzeba na tej planecie zdecydowanie dodać trochę życia, bo bez takich drzewek, no to ona po prostu jest, widzowie, strasznie smutna ta planeta. A gdy dodamy tak masę takich drzewek przyjemnych, sympatycznych, no to wiadomo, wtedy taka planeta nabiera takiego od razu rozmachu. Ale my nie zrobimy takiej typowej tutaj planety, takiej wiecie, że ona ma tylko kilka drzewek i coś dalej, no bo przecież tutaj też by musiały być jakieś drzewka. My zrobimy te drzewka, widzowie, w totalnie innowacyjnym stylu i jeżeli będzie drzewko na przykład z tej strony planety, to one będzie odwrócone właśnie w taki sposób, jakby to drzewo było po prostu odwrócone i stało w takim stylu. To będzie dodawać tej planecie takiego totalnie innego klimatu, który będzie nie do podrobienia po prostu. Patrzcie, jak to będzie kozacko wyglądać, nie? Jakby tutaj dosłownie wszędzie były takie drzewka. No zajmie to trochę, ale będzie to wyglądać kozacko. Także ja się biorę za zrobienie kilku właśnie kozackich takich drzewek, żeby nasza planeta wyglądała naprawdę fajnie. Niektóre drzewka będą mniejsze, niektóre większe, ale dzięki temu wydaje mi się, że ta, widzowie, planeta będzie najlepsza dosłownie z wszystkich, bo chłopaki nie wpadną na taki pomysł, no Nie ma w ogóle totalnie nawet opcji. Ja myślę, że kilka drzewek tak zrobionych wystarczy, to już dodaje fajnego klimatu. Można byłoby jeszcze tutaj kilka dodać w sumie, ale tutaj też zrobimy po prostu kilka normalnych, bo powiem szczerze, budowanie tych drzew naprawdę zajmuje sporo czasu, a nie mamy tego czasu dzisiaj za dużo. Dlatego wolę ten czas po prostu przyoszczędzić i zacząć robić inne rzeczy, żeby po prostu chłopaki nie mieli lepszej tej bazy ode mnie. Wygląda to, myślę, całkiem spoko. Teraz zajmiemy się po prostu dodaniem jakichś tutaj kwiatków. No bo nie ma co ukrywać, póki co wygląda to dość po prostu smutno. Nie ograniczałbym się tutaj do zwykłych małych kwiatków, ale zacznijmy po prostu od zajesienia tego terenu. I tutaj wszędzie po prostu dajemy masę, masę trawy, żeby to po prostu wyglądało żywiej i jaśniej, a później po prostu dodamy kwiatki, jakąś wodę i oczywiście też dodamy tutaj trochę życia, czyli jakichś villagerów, zbudujemy tutaj domek, jakieś diamenty, jakiegoś cave'a. To musi być dosłownie najlepsza planeta z wszystkich, które dzisiaj zobaczycie. Teren został pięknie tutaj przygotowany, no i teraz trzeba tutaj tylko po prostu porozdawać troszeczkę różnorakich kwiatuszków. Ja myślę, że będziemy celować właśnie w te duże kwiatki, bo one dodają naprawdę mega fajnego klimatu i w porównaniu do tych małych mam wrażenie, że bardziej oddają taki klimat. Oczywiście dodamy wszystkie trzy rodzaje, jakie są w Minecrafcie, czyli czerwone, te fioletowe, no i te różowe. A na górze naszej bazy zrobimy też taką naszą główkę. Czemu ja cały czas mówię baza? Przecież to jest planeta, a nie baza, no. Okej, cała nasza tutaj półkula już wygląda naprawdę kozacko i bardzo mi się to podoba, a to jeszcze nie jest koniec. Teraz musimy porozlewać gdzieś nie gdzie indziej jakąś wodę, ale ta woda nie może nam się rozlać, wiecie, gdzieś na sam dół. O nie, jak to się zrobiło chyba właśnie w tym momencie, nie! Ta woda chyba wyleci tutaj w przestrzeń. Oj, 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 to może spowodować dość spore lagi, więc ja może na razie tą wodę wyłączę i musimy tutaj zbudować jakiś zbiornik, żeby ta woda właśnie nie wyleciała. I dałoby się to po prostu tutaj zatamować jakimś zwykłym, widzicie, zbiorniczkiem. No i w sumie, no, mogłem to tak zrobić i nic bym tutaj nie musiał teraz wyłączać, ale wydaje mi się, że jak wylejemy to w mniej więcej podobnym miejscu, to to powinno tutaj tak zostać. O właśnie. I zrobimy kilka takich miejsc, żeby właśnie to tak fajnie wyglądało, że ta woda gdzieś sobie tam przelatuje, no i będzie się po prostu w tych niektórych miejscach kończyć, tylko musimy przewidzieć mniej więcej, gdzie ona spadnie, ale to chyba nie będzie ciężkie. Gdzieś mniej więcej powinna wylądować, załóżmy tutaj. Okej, mamy to mniej więcej zamurowane. Wygląda to właśnie w taki sposób, no i mamy tutaj już takie dwa dość spoko źródełka wody, które dodają takiego dość fajnego klimatu. Czym by była nasza planeta oczywiście bez jakiejś naszej twarzy, więc doróbmy ją może tutaj na samej górze naszej planety i zrobimy ją prawdopodobnie z wełny, bo z wełny po prostu moja twarz wygląda najlepiej. Będziemy do tego oczywiście potrzebować kilku bloków, a będzie to bardzo łatwe do zrobienia, no bo po prostu moją twarz cały czas tutaj widzimy, prawda? Ja myślę, że usuniemy po prostu tą jedną warstwę. Ona i tak tutaj nie za bardzo jest potrzebna, a zamiast niej właśnie będzie moja twarz jakoś ładnie ozdobiona. W niej będzie takie po prostu centrum miasta i dookoła zrobimy jakieś domki villagerów. A więc zaczynamy budowę od po prostu ośmiu bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I jak widzicie, najpierw zaczniemy sobie od po prostu zwykłego ustawienia mojej twarzy po prostu wełną. Jak widzicie, moja twarz jest już gotowa, no i tutaj dookoła tego można dodać jakieś na przykład schody, dzięki którym na tą twarz będzie się wchodzić, jeżeli ktoś tutaj miałby, nie wiem, jakąś potrzebę na przykład wejścia na mnie. I tutaj po prostu zrobimy taki mały ryneczek.
Mamy tutaj sporo modyfikacji odnośnie zmieniania jakichś tutaj dużych rzeczy, więc możemy tutaj dodać jakieś spoko po prostu rzeczy na ławki. Na przykład jakieś fajne kwiatuszki również. I jakieś nawet takie pola kempingowe, gdzie ludzie po prostu będą mogli sobie spać. Zajmijmy się najpierw daniem właśnie jakichś ładnych kwiatków tutaj, może w centrum naszego miasta. Oczywiście gdzieniegdzie możemy porozdawać właśnie takie beczki, które symbolizują, że w naszym mieście jest po prostu jakiś ruch, że tutaj coś się dzieje. Dzięki temu nasze miasto po prostu wiecznie będzie w potężnym ruchu. Symbolicznie pododajemy również jakieś właśnie takie ławki, gdzie można sobie na przykład usiąść. I oczywiście takie skrzynki, które również symbolizują, że w mieście jest naprawdę sporo rzeczy. To ma być potężna cywilizacja, a nie jakaś zwykła wyspa. Teraz jak widzicie mamy to gotowe, no i wygląda to naprawdę bardzo spoko, ale jeszcze tutaj trzeba by było coś zbudować. Dodatkowo dałbym kilka tych namiotów kempingowych dla po prostu jakichś turystów, którzy przyjechali tutaj po prostu spać. Trzeba oczywiście zrobić kilka dróg. No konik, podsuń się, bo nie mogę tu budować przez ciebie. I jak widzicie, od centrum naszego miasta prowadzę kilka właśnie takich dróg, żeby użytkownicy, którzy tutaj zamieszkali, mogli na spokojnie dotrzeć do po prostu swoich namiotów. Wygląda to już całkiem spoko, ale trzeba tutaj jeszcze coś dodać, żeby to po prostu było ciekawsze. Myślę, że w centrum naszego miasta najlepiej będzie, jak użytkownicy będą mogli sobie siadać na po prostu takich eleganckich, pięknych kawałkach drewna. O, i tutaj można sobie usiąść, i tutaj sobie można na przykład porozmawiać. Oczywiście w centrum mogą być również jakieś sleeping bagi, żeby ludzie mogli się położyć, po prostu spać i sobie tutaj odsapnąć. Więc po prostu kilka z nich ułóżmy w randomowych po prostu pozycjach. No i dzięki temu wygląda to, zaczyna już naprawdę tutaj spoko to wyglądać, nie? Co ja w ogóle gadam? Powiem wam, że tak patrzę, to chyba ta ławeczka będzie tutaj odrobinę lepsza. I to w niebem to chyba mimo wszystko tutaj wypełnił. Obecnie jedyne, czego nam brakuje, to po prostu mieszkańców na naszej wyspie, więc respię jak najwięcej ich, no i zobaczymy, czy będą w stanie przeżyć tutaj choć jakąś chwilę. Oczywiście oprócz nich zaczynamy respić też również zwierzęta, żeby na tej wyspie tętniło totalne życie, a dodatkowo dla wyglądu dodajemy dynie i arbuzy, bo one zawsze fajnie zaczynają wyglądać i dodają dużo takiej wioskowej klimatowni. Więc w losowych miejscach po prostu ustawiam jakieś arbuzy, żeby to dodatkowo tutaj wyglądało. I to samo zaraz zrobię z dyniami. One zawsze, widzowie, dodają genialnego wyglądu, tak jakby ta wioska faktycznie tętniła życiem. No i jak widzicie, nasza wyspa w tym momencie wygląda no wręcz genialnie. Ja już myślę, jestem gotowy. Jestem ciekaw, co takiego zbudowali chłopaki. Ja jedynie co jeszcze dodam, to dodam tutaj po prostu trochę kurczaków, bo wydaje mi się, że oni też właśnie spoko wyglądają. I warto je tutaj troszeczkę rozrespić, żeby tutaj też się jeszcze więcej działo, żeby ta wyspa naprawdę tętniła totalnym życiem. No i myślę, że możemy zobaczyć, jak zbudowała to reszta. Tak wygląda właśnie moja planeta. I ja myślę, że nasz kosmos z naszą cywilizacją przetrwałby, ale zobaczymy, jak zbudowali to chłopacy. Dobra, panowie, moja planeta wygląda w następujący sposób. Ja postawiłem na zbudowanie cywilizacji, żeby moja planeta przetrwała miliardy lat po prostu.
E...
No zobaczcie.
Ja nie mogę, ja w porównaniu do ciebie to mam taki syf.
Wow!
Serio, ja mam po prostu wszystko.
Ej!
Ja zrobiłem tak, są strumyki wody, jest, są miejsca, gdzie mogą villagerzy spać, jest masa villagerów, jest masa zwierząt, jest takie centrum miasta małe, gdzie można sobie usiąść, są skrzynki, jest jedzenie.
Ale super!
Jedyne, czego nie zrobiłem, tak teraz widzę, to żadnych farm. No, tego zapomniałem zrobić.
I to wszystko?
No, jak wszystko?
Ale dadzą sobie radę!
Chłopie, przecież zobacz, jak to wizualnie wygląda.
Taka tragedia i wszystko. To nawet nie ma tej, swojego pokoju.
No, jakiego pokoju, człowieku? Tu jest cywilizacja, która jest w stanie przetrwać następne tysiąc lat. Ta planeta może przetrwać
E,
Jak ty zobaczysz
setki lat.
no nie wiem.
moje, to się popłaczesz, ja budowałem prawie tak długo jak ty.
No.
<laughs> Zobacz, patrz, zobacz jak drzewa porobiłem, że one są bokiem niektóre,
No
To jest
patrz.
fajnie, fajnie.
super, to jest super, no.
Jak lecisz w dół, to drzewa są bokiem na przykład. No, dołu żadnego nie ma.
Nie, to jest ładne, no, fajny pomysł z tą cywilizacją.
Wszystko, wszystko fajnie, a gdzie jest pokój i komputer?
<laughs> Jaki pokój i komputer?
<laughs>
Ej, ja jestem ciekaw, ja jestem właśnie
Nie było czegoś takiego.
Jak nie?
ciekaw, co wy zrobiliście, bo każdy pewnie podszedł do tematu inaczej. Ja postawiłem na to, żeby moja planeta
Tak.
Dobra.
przetrwała miliardy lat i żeby tu powstała nowa cywilizacja po prostu, nie?
Lolo teraz, po. Tu ma Lolo.
<laughs>
Dobra, jak oceniacie? Od zera do dziesięciu.
Lolo, jakie ma fajne.
Od zera do dziesięciu, każdy po kolei ocenia.
Twoje?
Tak.
E, siedem.
Okej?
Ja daję osiem.
Osiem.
Okej, dobra, dobra, czyli oceny dość dobre. Dobra, chodźmy do Lola. Ej, co Lolo ma? Ej!
Co?
Jakie kozackie, dobra, typy bolowy.
No, powiem, że fajne.
Ej, dobra.
Jak ty to zdążyłeś zrobić?
No co?
Co jest? Jakie ładne, dobra.
On, on zbudował z internetu.
Ej,
Jakim cudem?
No jak internetu?
kozackie ma, kozackie ma Lolo.
Ja mam dwa budynki na swojej planecie.
E...
Niemożliwe.
Patrzcie, mi dżdżownica nawet coś zjadła.
Ej, jakie, jaki pomysł ma jest tą dżownicą w ogóle? <laughs> Co jest Bedrock? Ej,
No.
Fajne, fajne, mi się podoba.
dobra. Ej.
I tutaj w brzuchu powie, chciałem zrobić jeszcze pokój, ale e, nie zdążyłem.
Dziesięć.
A?
Co jest, jak to wygląda? Ej, wizualnie mega ładne.
Jak nie ma pokoju, to mało.
Planeta Lola, co?
On ma jeszcze w środku miejsce, no beka, nie?
Ej, mega ładne wizualnie, no.
Da, ale tam nie zrobiłem, bo nie zdążyłem już.
Ej, ale w środku ile by rzeczy można było zrobić, jakie to jest ogromne, nie?
Dziesięć,
No
Ej,
dziesięć.
tak.
no to jest dycha, to, to, to jest zdecydowana dycha, to tak w ogóle
Chodźcie do mnie, co?
Dzięki.
wygląda. Wizualnie, no najładniejsze chyba. Czy nie wiem, co jeszcze mają chłopaki, więc to jeszcze ciężko jest powiedzieć.
No właśnie, nie wiesz, nie wiesz.
A, nie, tak? Czyli mówisz, Bolo, że ty masz lepsze, tak?
Chodźcie tu.
Czyli mówisz, że ty masz lepsze, Bolo.
Chodźcie tu.
<laughs>
Dobra, to jest mega ładne. Ja daję dziesięć, jak wy dajecie? Jak wy oceniacie od tutaj Bola?
Planeta Bola, dziesięć, dziesięć.
Ja daję dziewięć. Dziewięć.
Gdzie, okej, dobra, czyli dwadzieścia dziewięć punktów. Dobra, idziemy do Bola. Bolowy.
No, skakujcie.
To jest twoje... Aha, to jest twoje?
Co to jest? Planeta Bola, dobra, co to jest?
Ej, to jest normalnie mój bunkier.
Co to jest?
Ej, potem tu.
Tu nic nie ma.
Co to jest?
Kurde!
Laboratorium.
Laboratorium. Co jest? Jakie
Ale fajne drzwi.
Patrz.
laboratorium? Ej, fajne, jaki widok.
Patrz. I tutaj są normalnie przeprowadzane eksperymenty.
Aha.
Następny pokój.
Widzę właśnie, fajne.
<laughs>
W C.
Nie, wy, ja, ja, ja nie wiem, co ja zrobiłem nie tak, nie? Żeby...
W C.
Jaki W C, co jest w ogóle? Jaki pap, dobra, jak to wygląda.
Tak, taki C, W C nie musi być fajny. Pokój bolo.
<laughs>
Pokój Bolo!
Jaka zbroja kosmiczna, co jest?
Ej!
Dobra.
Tak jest, tak jest.
Tu jest
Fajne, Bolo.
E, tutaj, e, tutaj ten biuro, nie?
komputerek. Ej, dobra.
Biuro.
Pokaż biuro, pokaż biuro, pokaż biuro. Ej, co jest? Jakie biuro? Ej,
No
Fajne.
fajne, a po co ci, po co ci dwa komputery?
tragiczne, no.
Trzy komputery.
Nie oszukujmy się, nie jest jakieś najlepsze, bo nie było lepszych kompów.
Ej, a myślałem, że to jest tajna baza, patrz, bo tak się ten blok odbija.
Nie ma kompów lepszych. Nie, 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 patrz, a tutaj macie exita, czyli jak, no po prostu będziesz chciał wylecieć na inną planetę, to wsiadasz w samolocik i lecisz.
Co jest?
Ja.
Wow!
Jakie fajne!
<laughs>
Ej, dobra, kozackie! Ej, mega fajnie, to patrz, dobra, możemy wylecieć.
Zum, zum, zum. O nie. Ej.
Wylatuję, dobra, lecimy do Paliona, lecimy do Paliona tymi samolotami.
Pyk. Lecimy.
A, do mnie, do mnie to tam nic nie ma, nie ma co zbierać u mnie.
Spacja, pamiętajcie.
Ej, a jak się leci do góry? A spacją, dobra, spacja,
Spacja.
Spacja.
spacja, dobra. Ej, lecimy do Paliona na tego Jowisza.
Ej, lądujemy,
Ej, jak to wygląda
Ja już
a.
kozacko.
ląduję, ląduję. O kurde.
Kontrolem.
Ląduję, ląduję!
Kontrolem się ląduje.
Na Jowiszu miało być palionowo.
Wykręcam, wykręcam, dobra.
Nie da.
Eee!
Jest!
Dobra.
Wylądowałem. S.
Dobra, załóżmy, że... <laughs> Dobra, wylądowałem.
No, komuś się nie udało.
Co my tutaj mamy? Co zbudował Palion? Palion zbudował...
Ej, leci.
Palionowo, dobra, co my tutaj mamy? E...
Na Jowiszu miało być palionowo.
Jest wieżowiec kolorowy, to jest chyba że ten dom na domie na domie, dobra.
Okej.
Tu jest lawowy mój.
Ciekawa sprawa.
Ej, jak fajnie wzorowany, taki minimalistyczny, ładnie to wygląda. Tutaj co, dom Paliona.
Fajnie, fajnie.
Mój, chciałem dom, ale nie dało się takiego małego zrobić.
Dobra, a gdzie jest dom Dave'a? Ej, jest!
<laughs> Są Dave'a.
Nie ma.
Jest!
Dave'a dom.
A jest.
Jaki fajny!
X D.
<laughs>
Ej, mega fajnie wygląda, taki minimalistyczny.
X D.
Ale dlaczego nie ma tutaj doma od Bola?
No właśnie.
Nie ma, jest tylko tęcza, nie, zdą nie zdążyłem.
A od Lola?
Właśnie, od Lola?
Um,
Nawet nie ma zaczętego od Lola, co jest?
nie wiem, no, no to...
Nie, to jest za, za, za dużo, ja bym nie zdążył, nie ma szans.
On się chciał podlizać, dlatego zrobił Don Dave'a, to ja bym to podjął.
Jak to?
<laughs>
No
Pod uwagę.
<laughs> No co wy gadacie?
właśnie.
E, Fajne, fajne, ale malutkie, fajne, ale malutkie. Tu by trzeba było coś dorobić.
A.
Ej, właśnie, nie oceniliśmy od Bola planety. Ja oceniam Bola na takie solidne siedem.
No właśnie.
Ja też daję siedem.
A, to lipa.
Też siedem.
Siódemka, okej. A, a Paliona, dobra, Paliona jak oceniamy?
<laughs>
Hmm.
Dwa.
Ja mu daję dwa.
<laughs> Dwa.
No, moim zdaniem tragedia, po pierwsze nie ma mojego domku, po drugie, e, no tutaj nic nie ma.
Dwójka.
Ej, jakby porównać Lola do Paliona, patrzcie, jaka to jest różnica, nie? Co tu się w
Bo on
Papilon się nie
ogóle dzieje?
cheatuje, ja to wszystko z ręki robię, on cheatował.
postarałeś się.
<laughs>
Jakąś sikierką pewnie robił.
<laughs>
Ej, możliwe, ale w każdym razie, no jest tutaj, je, je, gdyby to całe było zrobione, pomysł fajny, ale musiałoby być tutaj z godziny chyba to robione, żeby to wyglądało fajnie, no ba bardzo ciężkie wyzwanie sobie dałeś, dlatego dostajesz ode mnie szósteczkę. Bolo, jak ty oceniasz?
No ja bym dał takie dwa, nie?
No co?
Ej, dobrze, Bolo.
Jesteście nienormalni.
Tak, bo, bo się chce podlizać z tym budynkiem jeszcze, patrz, tutaj piknie.
Co wy gadacie?
Żeby mieć punkty tylko, nie?
<laughs> Ja nie mogę.
To jest normalnie.
Dobra, ci tak patrząc, no.
Ej, a, mo a mogłem, mogłem skopiować ten dom i go zrespić dwadzieścia razy.
No, wtedy to byś ode mnie dostał dziesięć, wtedy to by to była najlepsza planeta.
Mógłbyś.
No.
Ale niestety jest tylko raz, więc jest sześć. Wy widzowie napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem dzisiejszy odcinek wygrał i napiszcie, na której z tych planet chcielibyście zamieszkać.